Chyba się tego nie spodziewałeś.
Nie no, w życiu się <laughs> nie spodziewałem. Nawet mi to przed myśl nie przeszło, żebym mógł wygrać. No ale widać, skoki dziś były znacznie lepsze jak wczoraj. No <laughs> i wygrałem, no. Nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć więcej. Po prostu <laughs> wygrałem, no. <laughs> No.
Czy to, że to było zwycięstwo ex aequo z Gregorem Schlierenzauerem, ma jakieś szczególne znaczenie?
No na pewno Gregor jest na pewno wielką, wielką gwiazdą skoków narciarskich i fajnie się koło niego stało na podium, bo on trochę razy w swojej karierze wygrał. Ja pierwszy raz, <laughs> mam nadzieję, że nie ostatni. No i na pewno przyjemnie.
Kamil Stoch dzisiaj poza podium, ale ty właśnie jakby go zmieniłeś w tej roli.
No jakby to <laughs> nie patrzeć, to Polak musi wygrać, nie? <laughs> Nie no, Kamil pierwszy skok super skoczył, drugi trochę zepsuł, no ale i tak w sumie czwarte miejsce to jakby mnie ktoś się pytał przed konkursem, to raczej bym w ciemno <laughs> brał czwarte miejsce, zwłaszcza po wczorajszych treningach. No kwali już były w porządku, ale treningi nie do końca. No i w sumie tyle. <laughs>
Czy duży był tam stres przed finałowym skokiem, jak wiedziałeś, jak wysoko byłeś po pierwszej serii?
Znaczy nie, <laughs> tak w sumie jak przed każdym w zasadzie. Raczej nie myślałem o tym, że mogę gdzieś tam na to podium, czy tam wygrać te zawody. Raczej mi to przez myśl nie przechodziło. No po prostu sobie siadłem na belkę, <laughs> wyskładałem się jak umiem, no i w sumie resztę już nie pamiętam. <laughs> Nie no, nie pamiętam. No fajnie było, no. <laughs>
<laughs> Czy ta liczba polskich kibiców dodatkowo cię tu zmotywowała?
No na pewno fajnie się skacze przy takiej publiczności, jeszcze jak się dobrze skacze, a mi się dziś naprawdę fajnie skakało, euforia była duża i po skoku się cieszyłem i ta publiczność się chyba ze mną też cieszyła, <laughs> bo słyszałem, że wszyscy się cieszą, <laughs> także na pewno się tu przyjemnie, w zasadzie jak w Polsce się skakało, bo przy takiej publiczności w zasadzie była polsko-norweska, z przewagą Polski.
Teraz chyba będziesz zmotywowany przed lotami w Planicy, zwłaszcza że w lotach jesteś jeszcze mocniejszy.
No na pewno Planica to jest coś fantastycznego, tam zawsze lubiłem tam jeździć. No i myślę, że w tym roku też tam, no znaczy w zeszłym roku to tam nie skakałem do końca za dobrze, ale myślę, że w tym roku powinno być dużo lepiej i powinna być ta Dużo większa frajda z tego latania, bo tam Planica jest taka, można by powiedzieć, najbardziej ekstremalną skocznią, a w zasadzie ja najbardziej takie lubię. <laughs> Także no myślę, że nawet jakbym salto <laughs> wykręcił, to i tak bym się cieszył. <laughs> Bo tam fajnie, tam ten rozbieg jest taki przyjemny, że się tak jedzie, jedzie, jedzie. Takie uskoki tam są. Nie ma takiej drugiej skoczni jak Planica. To tam zawsze ten poziom adrenaliny tam jest wyższy. Jak na innej skoczni na świecie. No, w zasadzie chyba jest taka najbardziej właśnie ekstremalna i to jest w niej najlepsze. <laughs>
Jakie świętowanie w planie jest?
No. <laughs> To nie. Głupio pytasz.
No to troszkę tak, coś tak dwa słowa.
No właśnie.
A nie wiem, no na razie jeszcze nie myślę o świętowaniu. Na razie muszę się dostać jakoś do hotelu, <laughs> bo gdzieś jestem, nie wiem gdzie.
Ech.
No nic, Piotrek, jeszcze raz gratuluję i dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
To jest monopol.